Cześć, cześć. Tutaj chciałbym Wam pokazać kolejne ciekawe zlecenie. Mamy tabliczki do kluczy hotelowych. Jest to jeden z hoteli na Jurze. Polecam. Dostaliśmy tutaj zlecenie, aby wykonać właśnie takie identyfikatory kluczy. One są oczywiście dwustronne. Zobaczmy sobie tutaj na takim przykładzie. Proszę bardzo. Czterokolorowe. Oczywiście dwustronne. Z tyłu duży numer pokoju lub napis logo plus nazwa. Tutaj mamy niektóre z tekstem zamiast numeru. Proszę bardzo, domek szlachecki 2, szlachecki domek 2. O, proszę bardzo, ładnie się tak mienią. To jest użyty złoty. O, także ciekawe zlecenkę. Ponad 40 takich breloków. Także jeżeli prowadzicie hotel, wynajmujecie samochody, to akurat do samochodów to gumowe, ale prowadzicie hotel lub potrzebujecie mieć identyfikatory do swoich kluczy, albo coś innego Wam przyjdzie do głowy, serdecznie zapraszam. Wykonamy dla Was breloki w kolorze, breloki NFC, co sobie wymyślicie, jestem otwarty na Wasze propozycje, więc kontakt macie do nas u góry i do usłyszenia oraz miłego dnia. Hej!